To jest nasza obserwacja. Środowiska sportowców, lekarzy, fizjoterapeutów i trenerów pracują ze sobą na co dzień, a mimo to wciąż nie znają wzajemnie swoich potrzeb czy problemów. Konferencja Sportowiec Amator powstała, by to zmienić. Jednoczymy najlepszych specjalistów w Polsce. Mówimy o treningu, leczeniu i rehabilitacji w oparciu o najnowsze badania. Skupiamy się na każdym puzzlu, z którego złożony jest organizm sportowca. Obalamy mity, podejmujemy dyskusyjne tematy. Nie boimy się pytać i nie boimy się pytań. Zbliżamy ludzi.
Taka konferencja jak Sportowiec Amator jest równie istotną częścią naszej codziennej pracy jak przyjmowanie pacjentów w gabinecie, diagnostyka i leczenie operacyjne, ponieważ chodzi tutaj o edukację naszych pacjentów.
Rywalizując, czasem wygrywamy, ale też bardzo często przegrywamy z innymi, a często samym sobą. Sport daje umiejętność przegrywania. Umiejętność radzenia sobie z własnymi porażkami, no to jest jakby umiejętność radzenia sobie z własnym życiem. Po to właśnie promujemy sport, między innymi amatorski.
Nawet największy mistrz jest niewiele wart, jeżeli nie dzieli się swoją wiedzą i doświadczeniem. I właśnie taka jest konferencja Sportowiec Amator. Tutaj wszyscy dzielą się wiedzą i doświadczeniem. W jednym miejscu przez 2 dni spotykają się wybitni lekarze, wybitni fizjoterapeuci. Jaką konferencję wybrać, żeby poszerzyć swoją wiedzę i doświadczenie, to to jest właśnie miejsce, gdzie nie może Was zabraknąć.